Weekend upłynął nam pod znakiem choinki i odpoczynku. Coś mi przeskoczyło w kręgosłupie i pół weekendu spędziłam w łóżku, ale na szczęście doszłam do siebie na tyle, żeby ubrać choinkę. Siła podświadomości, czy co? U nas choinka jest prawie zawsze żywa, kilka razy mieliśmy sztuczną, ale to nie ten klimat, choć wiadomo, każdy lubi coś innego. Wybieranie choinki to u nas prawdziwe wyzwanie, trzeba ją obejrzeć z każdej strony i upewnić się, że to na pewno ta. Tym razem poszło w miarę szybko, a samo obsadzenie i ubieranie zostawiliśmy na, na niedzielę, bo wybieranie tak nas zmęczyło, że nikt nie miał siły na więcej. Dziecko było tak podekscytowane, że samo przyniosło pudła z ozdobami. W środku znalazłam nawet <laughs> pierniczki z ubiegłego roku. Chyba już ich nie zjemy, ale na pewno będzie z nimi miło przy dekorowaniu. A wy lubicie ubierać choinkę? Bo ja z wiekiem coraz mniej. To wyciąganie wszystkich pudeł dekoracji, a potem sprzątanie trochę mnie to męczy. Czyżby odzywał się we mnie Grinch? Być może, ale kiedy widzę radość w oczach dziecka, to znowu trochę bardziej mi się chce.